Cześć, tu Jarosław. Dzisiejsza wycieczka na Modyń. Ruszamy z przełęczy pod Ostrą w tamtym kierunku. A dokładnie na ten szczyt, na którym widać wieżę widokową. Grupa już czeka. Tym razem się nie spóźniliśmy. Idziemy przez Cichoń. Cholera, nie wiem, czy coś będzie słychać, bo dość duży wiatr. Dzisiaj są przewidywane duże upały. 36 stopni. Zobaczymy. A widok z przełęczy pod Ostrą taki. Mieliśmy iść przez Cichoń, ale niestety ze względu na przewidywane dzisiaj duże upały idziemy czarnym szlakiem wprost na górę Modyń. Weszliśmy właśnie do lasu, a ja zobaczę, czy przypadkiem jakieś prawdziweczki gdzieś nie rosną.
Zobaczymy. Dochodzimy pomału. Wieża na Modyni oddana do użytku w 2021 roku. Jesteśmy na wieży na Modyni. Widoków za bardzo nie ma, a przyszliśmy stamtąd, z przełęczy pod Ostrą. A to Ostra. W oddali wieża na Mogielicy. A z drugiej strony Tatry.
16 lat miałem ten czas, czyli kurde, lat 60. Już nie pamiętam, ale to z Zachutą szedłem wtedy.
Ja zejdę jeszcze na dół.
Na przełęczy Biało, kurde. No tak, jak żeśmy pod Kałużkę byli.
No, na przełęczy Biało fest.
Idę jeszcze tam zobaczyć. Tutaj, bo tu jest. A tam
Jest.
Jest. Ale wieje.
Jest.
Tak.
Jeszcze prawie zostało 2 godziny do mszy świętej, także może wyjdzie. To jeszcze raz wyjdziemy. Może przejrzystość będzie lepsza w powietrzu. I w ten oto sposób kolejny szczyt 15. edycji Odkryj Beskid Wyspowy zaliczony. Pozdrawiam i zapraszam na kolejne filmiki. Cześć!